Brańszczyk, agroturystyka u Kaflika, Kasia Bryk. Zaczynamy Flesz Tygodnia. Eskapada 2013 to nazwa zabawy, podczas której swoje umiejętności sprawdzali starsi i młodsi wędrowcy. Zabawę zorganizowała w sobotę Wyszkowska Biblioteka Miejska. Podczas wydarzenia drużyny musiały zmierzyć się ze starą mapą Wyszkowa, odpowiedzieć na pytania i wykonać wiele różnych zadań. 12 lipca w Długosiodle dokonano uroczystego otwarcia nowo wybudowanego basenu krytego. Przez cały weekend wszyscy chętni korzystali z obiektu bezpłatnie. Od 15 lipca opłata za cały dzień korzystania z basenu wynosi 5 zł dla dorosłych oraz 3 zł dla dzieci. Wójt gminy Długosiodło Stanisław Jastrzębski podczas otwarcia dokonał uroczystego przepłynięcia 25-metrowego toru. Gratulujemy poczucia humoru oraz świetnie wykonanej pracy.
Chodźcie, naprawdę warto!
810-lecie swojego istnienia w sobotę świętowała miejscowość Tuchlin w gminie Brańszczyk. Imprezę rozpoczął występ młodzieżowej orkiestry dętej Dermanista. Po uroczystych przemówieniach oraz mszy świętej odprawionej w intencji świętujących mieszkańców, zebrani obejrzeli wystawę fotografii, wzięli udział w loterii fantowej i zabawie tanecznej. 14 lipca w Brańszczyku odbył się 10. jubileuszowy gminny rajd rowerowy szlakiem siedlisk bocianich. Na zmęczonych, ale szczęśliwych uczestników rajdu czekał smaczny i relaksacyjny piknik w pensjonacie Agroturystyka u Kaflika. 10. gminny rajd rowerowy, jak sama nazwa wskazuje, to już impreza cykliczna. Proszę nam powiedzieć, jak wyglądały te imprezy na przestrzeni lat oraz kto jest inicjatorem tego fajnego wydarzenia.
Właśnie oglądaliśmy, uczestnicy oglądają taki pokaz multimedialny złożony z tych wszystkich kolejnych lat i tam na początku można zaobserwować, że 10 lat temu inicjatorem tego przedsięwzięcia, co jest udane przez kolejne 10 lat, jest wójt gminy Brańszczyk, pan Mieczysław Pękul. Zauważył, że gminę można promować w sposób turystyczny. Polecił, aby zorganizować taki rajd rowerowy szlakiem siedlisk bocianich.
14 lipca mieszkańcy Kicin oraz okolicznych miejscowości wzięli udział w festynie rodzinnym. Głównym punktem festynu był 11. turniej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Zabrodzie.
Brudny Czwartek to nazwa kameralnej imprezy, na której swoje umiejętności prezentowali wyszkowscy rajderzy. Wydarzeniu, poza latającymi rowerami, towarzyszyła świetna muzyka, dania z grilla oraz fani ekstremalnych sportów. Chłopakom należą się wielkie brawa za to, że dosłownie wzięli w ręce łopaty i wyremontowali skatepark na osiedlu Polonez. Można? Jasne, że można. 13 lipca na korcie tenisowym w Osiru odbył się turniej tenisa ziemnego o Puchar Burmistrza Wyszkowa. Pierwsze miejsce zajął Adam Styła z Zambrowa. Gratulujemy. Kolejną sobotę mieszkańcy Wyszkowa spędzili w rytmach zumby. Organizowane przez klub Power Fit zajęcia odbywają się w każdą sobotę lipca w Parku Miejskim. Energiczna pani Joanna z czarującym uśmiechem na twarzy zachęca wszystkich do wspólnej zabawy na świeżym powietrzu, która poza radością da efekt w postaci spalonych po piątkowym szaleństwie kalorii.
Look at that girl, she's like, oh. Look at that girl, she's like, ah. Look at that girl, she's like, look, I got what you need to get you hooked. I steal your heart, I'm a crook. One Friday night, I'm sorry, I'm booked. Brooke, Maria y la amiga de ella.
Są dzisiaj z nami właściciele agroturystyki u Kaflika. Metą dzisiejszego 10. jubileuszowego rajdu rowerowego jest właśnie Państwa agroturystyka. Proszę mi powiedzieć, czemu zdecydowali się Państwo na udział w takim dużym przedsięwzięciu?
Jak najbardziej chcemy wspierać tutaj wydarzenia, które się dzieją u nas w Brańszczyku, bo pochodzimy z Brańszczyka, prawda, więc chcemy tutaj czynnie uczestniczyć we wszelkich wydarzeniach, wspomóc jak najbardziej Gminny Dom Kultury w Brańszczyku. A poza tym, prowadząc agroturystykę, chcemy tutaj, prawda, pokazać miejsce fajne, bardzo ciekawe do zwiedzenia, okolice Brańszczyk, prawda, przede wszystkim Buk i to, co można fajnego, powiedzmy, zobaczyć tutaj i przyjechać, odpocząć troszeczkę, prawda.
A na jakie atrakcje mogą liczyć osoby, które podczas tegorocznych wakacji wybiorą się właśnie tutaj do Brańszczyka?
Oczywiście, jeżeli pogoda będzie sprzyjała, przede wszystkim kajaki, spływy kajakowe jak najbardziej. Mamy do dyspozycji naszych gości też rowery, pyszne jedzenie, smaczny chleb, który ja też piekę, piesze wycieczki, powiedzmy zbieranie grzybów, także przede wszystkim wypoczynek na łonie natury.
Jednym słowem warto. Zapraszamy. Do zobaczenia za tydzień.